Nie tak dawno oglądałem film, który rozgrywa się w jednym z krajów skandynawskich. W wypadku kolejowym, w katastrofie kolejowej ginie matka. Córka widzi śmierć matki, bardzo głęboko to przeżywa. Mąż wraca z misji zagranicznej, jest, jest wojskowym. I mąż wypruty z jakichkolwiek emocji, przeżywający śmierć swojej żony w taki bardzo posągowy sposób. Natomiast córka jest rozbita, córka nie wie, co z sobą zrobić. I ojciec tłumaczy jej, kiedy ta wyraża taką chęć spotkania matki, chęć takiego nawiązania z nią kontaktu, on powiedział do niej: słuchaj, tam nic nie ma, tam nic nie ma. Twoja matka nie tylko, że nie jest gdzieś tam samotna, tak jak myślisz, ale jest, po prostu jej już nie ma. Ona w momencie, kiedy umarła, przestała istnieć. I jeżeli będziesz starała się przyjąć tę prawdę, to wtedy pozbędziesz się tych wszystkich religijnych bajek na temat życia, które gdzieś tam jest, istnieje, bajek na temat świętego Mikołaja i tak dalej. Otóż wydaje mi się, że ten człowiek z filmu reprezentuje jakąś grupę ludzi i ten człowiek z filmu nie uwzględnił jednego, że nie za wymyślonymi mitami poszliśmy w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, doświadczyliśmy obecności Jezusa. Poszliśmy za osobą, która jest, która żyje, która zmienia ten świat. I dlatego chrześcijaństwo nie jest mitem i nie jest takim tanim plastrem na problemy, które przeżywamy. Chrześcijaństwo jest drogą, gdzie my odkrywamy, że naprawdę zostaliśmy stworzeni jako arcydzieło i całe nasze życie to jest odkrywanie, jaki zamysł Pan Bóg miał wobec nas, kiedy nas stwarzał, kiedy dał nam takie życie, a nie inne. Obyśmy potrafili to rozpoznać.